Siema, jakby co, to odcinek ma tylko charakter humorystyczny. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam razem z Zalewem, jak zostać prawdziwą Sigmą w Covecie w BeamNG Drive. Pierwsza zasada.
Na pierwszy rzut.
Covet musi mieć manuala, nie możesz być tym bambikiem, co jeździ automatem.
Może tak. Druga zasada. Twój kowecik musi ci się podobać i musi mieć customowy wydech, taki jak ten mój.
Trzecia zasada. Twoje auto musi być podatne na nowe szybkości.
Czwarta zasada. Twoja furka musi być wielozadaniowa. Będziesz musiał ją zawieźć mamę na zakupy, móc pobawić się w terenie i pojeździć po mieście.
Dobra.
<laughs>
Czwarta. <clears throat> Twoje auto musi być... Musisz umieć je prowadzić. Bo nie możesz jeździć autem, którym nie umiesz prowadzić. Tak się nie jeździ.
Piąta zasada. Twój kowecik musi ci się podobać. Możesz dodać jakieś śmieszne malowanie.
Ale to
Musi być dobry wizualnie, ale i też mechanicznie.
O kurde, rozwaliłem kowecika. Szósta zasada. Nie możesz nigdy zapominać o swoim koweciku. Nawet jeżeli go rozwalisz, nie możesz go sprzedawać. Musisz jechać do pana Mietka, żeby naprawił ci go. Wtedy pokażesz swoją prawdziwą miłość do tego auta.
Siódmą zasadą będzie to, że twój kowecik musi mieć kopa. Jak chcesz nim podbijać nowe drogi i... Bo zauważ, że zasada druga brzmiała tak, że twój kowecik musi być gotowy na prędkości. Więc musi być odpowiednio przygotowany mechanicznie.
Ósma zasada. Musisz umieć nim driftować. Kurde, to nie miało być to.
Kowecik ma napęd na przód, więc na ręcznym.
No a jak?
Dziewiąta zasada. Musisz być po prostu czystym Sigmą.
Dziesiąta zasada i ostatnia. Musisz... Znaczy, nie możesz używać kierunkowskazów, no chyba że chcesz mieć miano esiaka na dzielni. To wszystkie nasze zasady bycia Sigmą na drodze, Covetem. Zostawcie suba, bo będziemy robić nowe odcinki z bycia Sigmą. Elo!
Cześć!